Teraz przejdziemy do wykonania zabudowy pod sufitem, w której umieścimy oświetlenie. Zaczynamy po prawej stronie, przenosząc koniec zabudowy na ścianę murowaną. Robimy to za pomocą kątownika. Nasza zabudowa będzie wychodziła na zewnątrz na 45 cm. Jej grubość natomiast będzie wynosiła 9 cm. Rysujemy na ścianach linie wyznaczające jej kontury. Na dłuższych odcinkach możemy posłużyć się sznurem traserskim. Na obrysie zabudowy przykręcamy profile sufitowe UD27. Wkręty staramy się wkręcić w stelaż od sufitu. Podobnie robimy z kolejnymi odcinkami. Profile na ścianie murowanej mocujemy za pomocą kołków szybkiego montażu. Przykręcone profile wyglądają tak.
Teraz ucinamy wąskie paski z płyty kartonowo-gipsowej. Będą to boki zabudowy. Pierwszy pasek przykręcamy do konstrukcji. Drugi pasek przykręcamy od boku. Na końcu montujemy płytę na skosie. To samo czynimy po lewej stronie. Kiedy już to zrobimy, na krawędziach płyt montujemy profile UD27. Te same, które przykręcaliśmy na obrysie. Profile przykręcamy nieco wyżej, tak aby zostało miejsce na płytę spodnią. Dystans ustalamy kawałkiem karton gipsu. Profile przykręcamy w ten sposób na wszystkich płytach. Mając to zrobione, wypełniamy konstrukcję profilami CD60. Następnie zdejmujemy wymiary potrzebne do wykonania pierwszego elementu. Wymiary te nanosimy na płytę i rysujemy odpowiedni kształt. Całość wycinamy wyrzynarką oraz nożykiem. Gotowa płyta wygląda następująco. Za chwilę przykręcimy ją do konstrukcji. Zanim jednak to zrobimy, wyprowadzamy przewody elektryczne, tak aby można było je w przyszłości wyciągnąć. U nas pozostawiamy je po prawej stronie pomiędzy profilami. Teraz możemy przyłożyć płytę i przykręcić ją wkrętami.
Podobnie przykręcamy kolejne płyty znajdujące się po bokach. W całości wygląda to tak. Kolejnym zadaniem będzie wykonanie otworów na halogeny. W tym celu wyznaczamy środek zabudowy. Szerokość płyty dzielimy na połowę i miejsce to zaznaczamy ołówkiem. Tutaj wykonamy pierwszy otwór. Na tym etapie dobrze jest mieć zakupione halogeny. Będziemy wtedy wiedzieć, jakiej średnicy mają być otwory. Nasze halogeny muszą mieć otwory na 74 mm. Dobieramy zatem właściwą otwornicę i w kawałku płyty wykonujemy otwór testowy. Jak widać, u nas ma on dokładnie tyle, ile potrzebujemy. Przechodzimy zatem do wykonania otworów w zabudowie. Miejsce położenia kolejnych halogenów wyznaczyliśmy już wcześniej. Wiercimy więc otwory po lewej i prawej stronie. Tym sposobem wykonaliśmy górę zabudowy.